Na basenie. W moim domku na Odkrytej wyniknęła sprawa taka, że mamusia z moim tatą ze mnie zrobić chcą pływaka. Tylko jeden duży problem im do głowy przyszedł. W sumie tatuś pływać wciąż nie może, a mamusia wręcz nie umie. Mimo wszystko poczekali. Jakżem sobie dobrze zasnął, wpakowali mnie w samochód, wywieźli gdzieś za miasto. Kiedy już się obudziłem, późno było na wykręty. Nałożyli majtki z Lidla i na basen weszli wielki. Mama taka wystraszona, jakby z domu strachów wyszła. Tatuś tylko zdjęcia cykał, niczym japoński turysta. Pierwsza lekcja, co to będzie? Małe szkraby przyszły tłumnie i po wszystkich buźkach widać, że humorek jest jak u mnie. Instruktorka nawet ładna, skromny uśmiech, miły wokal. Może by coś z tego było, ale trochę za wysoka. Gada coś o zanurzaniu, w głowie jej się pokręciło? W tym momencie wiele pieluch było cięższych o 2 kilo. Poczekajcie z nurkowaniem, może mleczko zapoznawcze. Jak nas teraz podtopicie, obrazimy się na zawsze. Całe szczęście przełożyli, ktoś tu w końcu zszedł na ziemię. Chyba będę wtedy chory, świnka, ospa, przeziębienie. Wszystko jedno, co to będzie. Jakoś sprawę tę załatwię. Albo wpadnę na sąsiedzką, na deserek i na kawkę. Ale o tym może później, bo zajęcia zaczynamy. Wszyscy w kółko ustawieni, w środku staje tamta pani. Pokazuje nam ćwiczenia, przesuwają mnie po wodzie. Tatuś z mamą uśmiechnięci, wyglądają jakoś młodziej. Mnie się trochę też podoba, nawet bym nie podejrzewał. Szkoda, że nie widzą dziadki. Heniek, Wiesiek, Ela, Ewa. Ciocie, wujki też nie mogą spojrzeć, jak się bardzo staram. Dobrze, że mój dumny tatuś wziął ze sobą swój aparat. Po godzinie takich plusków przyszła na myśl rzecz rozsądna. Tyle moczą mnie w niedzielę. To w tygodniu muszą kąpać?